Mamy tutaj coś niesamowitego, zaraz wam pokażę i mamy full screena. Już nie jest to shorcik, lecimy z tym. Zobaczcie, jak tu kopią, jak się tu biją. Mamy nowego w ogóle, nowego Skibidi Toilet, moi drodzy, więc jest naprawdę całkiem spoko. Z płuczką go tu. Zobaczcie, jaki gościu. Patrz, jak cię, jak jest, jest! Mamy to, słuchajcie, mamy T V Mana, Screeny T V Man, jest, patrzcie, on potrafi zamrozić jakoś tych, ogłuszyć te Skibidi Toilets. One nie mogą reagować na to i zaraz tu się wszystko wyjaśni. Patrzcie, ten ma tu jeszcze ochronkę na tą spłuczkę, ale jazzy, słuchajcie, i co się stanie? Jaka minka! <laughs> Wszystko dobrze, ej. Mega, mega odcinek, zobaczcie, jak ci się tutaj biją, tu jest pełno ofiar, e, z tego co widzę. Patrzcie, ale to jest zupełnie nowy Skibidi Toilet, który widzicie, pod, odgryzł głowę tej kamery. Okej, a z tej kamery widać, że to uratuje jakby życie czy coś. Słuchajcie, tego kopię, ten tutaj z płuczką dostaje. Patrzcie, i ten gościu, ale on wygląda dziwnie, naprawdę. I te dopalacze, co on ma, pozwalają mu latać, ale patrzcie, jak on się wystraszył tego T V Mana, on chyba wie, kto to jest. Ciekawe, skąd on wie o tym. Kurde, ale on kozacko wygląda, ten T V Man. I wydaje mi się, że jest tylko jeden, że nie ma więcej T V Manów, jest tylko jeden ten gość. O, o, o. Patrzcie, i nie mogą nic zro- zrobić, ale fajnie wyglądają w ogóle te Skibidi Toilet. Kurka, jaki on jest tutaj ulepszony. Ale wszystkie są, patrzcie. Wszystkie są zdezorientowane. Nie mogą nic zrobić, nie mogą się ruszyć. Sparaliżowane są. Czy coś tu jeszcze widzimy? Takie jakieś ciekawostki? Kurka, to jest ich chyba szef. Ej, ale to epicko wygląda.